No witam serdecznie na takim szybkim materiale, który ustawimy sobie pod komendą na Twitchu, pod wykrzyknik ustawienia, w momencie kiedy po prostu ktoś zapyta ponownie na czacie i mnie znowu coś strzeli. A ja, że gram w C S a, to jestem agresywny i nieprzewidywalny i w konsekwencji bany wchodzą. Także przedstawiam wam w tym filmie moje ustawienia w C S ie, pod którymi ja gram i które dla mnie są optymalne. I choć zaproponujesz mi pewnie w komentarzu inne, to spokojnie, dziękuję bardzo, i tak ich nie zmienię. Zacznijmy od podstaw i to naprawdę będzie bardzo szybko. Sceneria cobblestone, nie no, żartuję. Tryb kolorów telewizor, proporcje cztery na trzy, rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery. Ja, I ja wiem, że jestem rozciągniętym zapoceńcem, ale tak mi się gra wygodnie, przepraszam. Gra wygląda wtedy tak. Zaawansowane ustawienia, no to oczywiście polecam sobie zatrzymać filmik i sobie spisać, jeżeli ktoś chce mieć to wszystko ustawione. Oczywiście szczegóły efektów, yy, ta opcja w niskich i wysokich się dość sporo różni, ponieważ przy niskiej opcji widzisz przeciwników na... nie widzisz przeciwników na blisko w Mołotowie, a przy wysokiej opcji widzisz tych przeciwników z bliska, ale nie widzisz z daleka. Także są minusy i plusy, także sam sobie musisz ustawić jak wolisz. Ja wolę, kiedy nie widzę ich z bliska, bo jestem eleganckim snajperem i snajpereczka jest, jest grana. Dźwięk, zakładka wbrew pozorom nieistotna, ale uwaga, to jest jeden taki fajny tip. Głośność VoIP. Jak ustawisz na zero procent, poważnie nie słychać tutaj tego pier... ruskiego. Ja bardzo polecam, ale mam na piętnaście, bo gram jeszcze z kolegami. Muzyka w grze totalnie nieistotna, wszystko warto wyłączyć oprócz tego dziesięciosekundowego ostrzeżenia. To się przydaje w momencie defowania, bo defujesz też równo dziesięć sekund, chyba że masz defa, ale to wtedy inna historia. Gra, zakładka gra. I tutaj mamy radar. Na obecnej mapie, gdzie jestem, nie pokażę wam tego radaru, ale on działa w ten sposób, że po prostu widzę całą mapę. Jak się jakiś przeciwnik pojawi u kogoś na radarze, to na moim radarze dzięki temu też się pojawia, mimo że jest oddalony o kilometr ode mnie, także ja polecam takie ustawienie. Możecie sobie zmienić na tę opcję, a potem najwyżej wrócić do swoich, jak wam nie będzie odpowiadać. Mi serio to pomaga. Celownik. Klasycznie udostępniam wam dokładnie ten kod pod filmem. Jeżeli jesteś streamerem, to wyłączasz, wyłączasz, yy, anulujesz po prostu tą, tą opcję udostępniania profilu, bo inaczej będą ci jakieś zjeby z przeciwnego teamu wchodzić i cię wyzywać za darmo. Komunikacji. I w zakładce gra mam ustawione jeszcze podpowiedzi, bo dzięki temu na przykład widać smoka, widać bombę w smoku. I no i o ile nie, nie mieszkasz na wsi, no to polecam sobie ustawić do sześćdziesięciu maksymalny akceptowalny ping. Jak mieszkasz na wsi, to se tu pierdolnij trzysta pięćdziesiąt, bo i tak już nic nie osiągniesz. Oczywiście żartuję. pięćdziesiąt dziewięć, żeby nie było sześćdziesięciu. Klawiatura i mysz. Uwaga, nowość. Ja steruję pod A W S D. A tak serio, to jedyne co tu się zmienia, to jedynie fakt, że wyciągam nóż pod mouse pięć, czyli tutaj. Pojebany, nie? Viewmodel. Jeżeli chcesz, żeby twoja broń wyglądała tak jak tutaj, znaczy lepiej mieć skina oczywiście, to wpisujesz takie komendy, które, uwaga, są w opisie, o ile o nich nie zapomniałem. To jest mój viewmodel, tylko nie, nie wiem teraz, czy on czasem nie jest standardowy, bo jak ostatnio zmieniałem C S A, to jakoś tak pominąłem ten fakt i chyba tego nie ustawiałem, więc ja na takim gram, mi się gra dobrze. No i oczywiście, jeżeli nie chcesz, żeby twoja karta graficzna mocniej, ciężej pracowała, a na przykład masz dobrego kompa i ci odpierdala od F P S-ów, to polecam sobie grać na stabilnych, na przykład dwustu sześćdziesięciu F P S-ów, F P S-ach i będzie gicior. A teraz opcje uruchamiania. To jest chyba też ważne. Oczywiście prawym na C S K i w zakładce ogólne wchodzisz, masz opcję uruchamiania. I one też są przekopiowane w-, pod filmem. Ale oczywiście, żeby ci komputer nie wybuchł, to refresh czterdzieści, sto czterdzieści cztery ustawiasz tylko wtedy, kiedy masz sto czterdziestoczterohercowy monitor, jak masz siedemdziesiąt pięć, to siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, jak masz trzydzieści hercowy monitor, to trzydzieści, tick rate sto dwadzieścia osiem wymusza tick rate sto dwadzieścia osiem tam, gdzie jest to możliwe. No i tu jest jeszcze taka magiczna komenda. Aha, jeszcze ten force preload, to generalnie ta komenda już prawdopodobnie nie działa, jak oglądacie ten filmik, bo oni coś tam z nie, coś tam z nią zrobili, więc nie jest chyba konieczna do wpisania. Ja mam, nic się nie dzieje, więc została. Allow third party software, ta komenda daje mi możliwość w ogóle streamowania C S A. Właściwie nie wiem, czy ona obecnie działa, ale no bez tej komendy pamiętam, że nie mogłem tego streamować, więc jeżeli jesteś streamerem i masz ten problem, spróbuj sobie wpisać tą komendę, a jeżeli nie zamierzasz tej gry w ogóle streamować, to po prostu pierdol to. I jeszcze jedna taka magiczna funkcja w zakładce Steam ustawienia, w zakładce biblioteka i w zakładce ustawienia biblioteki możesz sobie ustawić coś takiego jak rozmiar interfejsu. Ja to mam ustawione na średnie i tryb niskiej przepustowości, tryb niskiej wydajności. Dzięki temu Shift Tab mi po prostu szybciej i płynniej działa i mogę przeglądać tam przez tą ich gównianą przeglądarkę. Jeżeli komuś to pomoże, to to proszę. I to raczej tyle. Jeżeli o czymś zapomniałem, to oczywiście uzupełnię to w opisie pod streamem, pod filmem. No i jako że YouTube ogranicza moje zasięgi, to bardzo bym prosił o subskrypcję, a jeżeli już masz, to ustawić sobie dzwonek, bo prawdopodobnie masz wyłączony. A, a skąd to wiem? Bo YouTube nie wysyła ostatnio powiadomień. No i oczywiście motywacyjna łapka w górę i zapraszam na streamy twitch kropka tv kropka slash D M G Poland. Bardzo zapraszam. Elo.